Z tej strony Gabriel. Dzisiaj Was witam w kolejnym odcinku. Będziemy budowali znowu metro. Zaczynam Wam od pomachania. Sami widzicie. Dobra, i zabieramy się do roboty.
No idź.
Tutaj zrobimy coś takiego. Pokażę Wam, co tutaj trochę zrobiliśmy. Tyle tutaj trochę zrobiliśmy. Widzicie takie oświetlenie metra. Za bardzo nie wiedziałem, jak to oświetlić.
Boję się ból, boję się młody to ci pomógł.
Młody to pomógł robić, bo miał pilota, no.
Nie miałem pilota.
Widzicie, jak ktoś tu jest wysoko. Tir by się tu zmieścił. Musimy to szybko kopać. Nie wiem, czy to dzisiaj skończymy, no ale chociaż trochę. Nie wiem, muszę popatrzeć, czy mamy to TNT, bo brałem, tylko nie wiem, gdzie je dałem. Młody był i mi dał TNT, jest.
Tylko to
No.
tylko to wywołał, tylko zawalić. Daj może tu.
Tylko dam trochę oświetlenia, no ale patrzcie, jaki ładny wybuch. Puch. I mamy. <gasps> Jasny. Wy tego widzieć to tak słabo.
On powie, że to będzie zabudowane i tak.
Bo
Nie ja mam te lakotą to mogę wylać.
nie było żelaza, niestety. Widzicie sami, bo tutaj są takie bunkry. Pokażemy wam je. Jak nie dzisiaj, to w następnym odcinku. No, proste.
Ej, tu TNT. A ja je...
Się boję, że się na pole przebiję, bo... Uciekamy. Znowu do bunkra weszliśmy. Nie.
Czekaj, dalej mam.
Kopiemy dalej. Twardy beton. Ej, dwa spowoduje wielki wybuch.
Jedno dałem.
O, widzicie, jak pięknie idzie tunel?
Czekaj, ja wiem teraz co będziemy robić. Tędy będziemy robić. Teraz będzie tą dla prosto.
Nie wiem.
Będzie prosto.
To pokażę wam, dokąd idzie metro. To metro aż nie jest takie krótkie, jak wy sobie myślicie, że oho, ho. Tylko metro będzie...
Libek, libek, libek.
O, dziękujemy Fliperze za pobyt na naszej wiosce. Metro będzie tutaj wychodziło i stąd.
Zrobiłem to do mojego domu.
Do muzego.
Stąd będzie przejście do sądu, jakby ludzie stąd chcieli szybko przejeżdżać do sądu.
I do muzego. Do muzego.
Przecież mi sobie tu zaznaczę, bo później nie będę wiedział, w którym miejscu.
Ja następnym betonem.
Tak prosto idzie pod moim domem.
Będę.
Nawet nie wiecie o tym, że to idzie pod moim domem. Jaja.
Oj, piwnica tam.
<laughs> To kopałem w moich piwnicach. <laughs>
Buduj samochód posesja.
Musimy sobie to jakoś przekopać. Tylko nie wiem za bardzo, jak to idzie, czy to idzie pod moim domem, czy obok mojego domu. A jak idzie pod moim, to są trochę jaja. Idzie pod moim domem. Serio?
Mam się piwnicę.
Oprócz, że piwnicę najwyżej się jakoś zamuruje albo coś. Tutaj jeszcze to dokończę od razu. Widzicie? Nie nagrywam przecież. Sami widzicie, że nam to dobrze idzie teraz. Dobra, idziemy dalej.
Daj tutaj tylko.
Zrobimy podwójny wybuch. <gasps> Yeah. Czemu się TNT nie pali? Coś jest na polu mokro. Dobra, idziemy dalej, kopiemy dalej.
Daj lampę.
Tak, tak. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. No i takie poszerzanie metra, no to to jest spoko jeszcze. Jeszcze tam jakiś...
Nie, nie.
Nie wiem, co tam jest.
O.
Podwójny wybuch.
Trzeba bombony mieć.
Spoko, że to zamroziło.
Tylko zabuduj to tym samym betonem.
Gdzie biały? Nie, nie, góra jest czarny.
Czarny.
Nie mamy chyba już czarnego.
Daj szybko potem.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie rozmrozi się, bo jest wieczór, więc. Tam.
Zamurujemy.
Czy leje się woda? Nie leje się wody. Patrzcie, gdzie mój dom. Jest przejście do mojego domu? Nie. Dobra, ale no przy na tym...
Będziemy moim domem.
Co?
Będziemy moim domem.
No tutaj jest przejście.
Tutaj lampy.
Muszę skakać, bo nie widzicie, jak tu jest wysoko. Później to przelecę łopatą i po prostu wsadzę. Trzeba łopatą przelecieć. Bo pozwolę ci nagrać, tak to ci nie pozwolę.
Okej, to tylko. To nie pokazuję.
Trzeba byłoby nam rusztowanie, ale no w sumie oświetlenie jest dobre.
Ten to robi chyba. Będę ten.
Zobaczcie, że tak się podbudujemy. Czak. Robimy czak, czak, czak. Pomyłka. A w ogóle znalazłem to w jakiejś skrzynce i tego jasnogłaza i
Powiedz to monta to się tam gola, ale ci powoli.
widzicie, czy z niego wylatuje.
Proszę była może to samo robi.
Dokładnie.
A my teraz we swoim.
I teraz trzeba wziąć szyby, żeby się to na nas nie zawaliło, bo wszystko jest możliwe. Trzeba zrobić pancernie. Przed młodym, jak tu młody by czasami jakiś wjechał ciężkim sprzętem i próbował kuć.
Ja to sobie jadę. Powiedz może tu sobie jadę dalej. To sobie jadę oczami robi.
On tu będzie też kuł do swojego domu, więc ja nie wiem, jak się to skończy.
Nie. Nie o to.
Czekajcie, wyjdę do góry, muszę tam jedną rzecz zobaczyć.
My już moim domem.
Co?
Tu moim domem my sobie lecieliśmy.
Ty, przeszliśmy już pod moim domem. Dobra, i tu będziemy wychodzili.
I do mnie damy nowe to coś. Damy do mnie.
Tylko no tu oczywiście będzie trzeba zamrozić teren, żeby nas nie zalało.
Mówi, że teraz mamy nowe buty. Loje damy.
<gasps> Jasne, widzicie, co ja zrobiłem.
Zabuduj to.
Dobra, nie zalało nas jakoś strasznie. Chyba teraz musimy iść po czarne.
A ja szybko.
Bo dzisiaj to wszystkiego tu nie skończymy, ale chciałbym chociaż podłogę trochę zrobić.
Powiedz, że młody robi ludziom tyle.
Młody może zrobić drugi odcinek. Mamy czarne. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Tyle nam wystarczy, czyli teraz potrzebny mi jest biały. Będziemy zrobili pół płytek, bo tak to jest marnota.
Obudził się, teraz go i on walczył, bo mi nie będzie serce.
Ale będziesz zawsze chodzić tam do tych piwnic kilofem.
To ten nie włożę daleko.
To co?
Kilo.
Se rozbierasz i tam idziesz bez niczego?
No bo tam jest wszystko pancerze nawet. Tam po prostu moją
Wpadłem znowu do tych... Nie. Utknąłem. No to są jaja, trzeba dzwonić chyba po młodego. Jakby się mi kilof tutaj akurat w tym momencie zniszczył, no to byłoby już.
wysad.
Byłyby niezłe.
Miały święte diamentowe.
Wyrzuciłem go.
Nie, ma.
Diamentowego wyrzuciłem, a miałem.
Tylko ja też zrobię.
I patrzcie, i teraz zrobimy tak. To jest najszybciejszy pomysł na robienie.
Woda!
Jest dzień?
Woda!
<gasps> Patrzcie, co się stało. Tam.
Szybko zabuduj.
Spoko, nie zaleje nas tutaj. To też będą służyć jako schrony. Zobaczcie, co zrobimy.
Tam będą więcej pancerze będą dla was.
Czekajcie, bo tutaj mam to od razu muszę zobaczyć, na jakiej wysokości mam. Od razu sobie zamurujemy tak. Na dobrej wysokości, bo później to przerabiać, no to jest jak przerabiać.
Myślę to łopatę.
Musimy się przez całą wodę przejść i wtedy tam dopiero zrobimy wyjście.
Myślę to młodego pocieszalowe do kopa.
Bo tak to robię nie.
Posyty ontowaniem pod wodą.
Żeby właśnie wezmę sobie hełm od młodego.
Ontowaniem pod wodą, bo.
Oddychaniem pod wodą, tylko mamy problem.
No to mamy trochę problem. Biały beton.
Mamy wytki tam.
No to chyba już dzisiaj więcej nie porobimy. Muszę wziąć tory.
Mamy białe, mamy wytki tamy.
Ale to muszą być takie same.
Takie same są.
Muszę mieć, a nie wiem, bo tutaj też mi podpowiada, że mam. Jednak nie mam.
Taka jest tam.
To już mam mieć gładkiego kwarca, tutaj jest białego betonu.
Masz biały fal.
Sami widzicie, na tym dzisiaj już będziemy chyba kończyli. Jeszcze może to tutaj przeleczę taki rząd. Zostawcie łapkę do suba i komentarz. Bijamy 100 tysięcy. Więc musicie być w tym 100 tysięcy.
Jeszcze są blipce, nic nie dają. Łapki w górę. Jedynie są blipce.
Widzicie, jak nam to już wyszło, więc...